Cześć, z tej strony Kusior. Dzisiaj filmik trochę z innej beczki, czyli co my w ogóle tutaj tworzymy. Po filmach z serii Z tego może powstanie gra można mniej więcej wywnioskować, co to będzie, ale i tak postanowiliśmy nagrać o tym oddzielny filmik. Właściwie to powinniśmy go nagrać dawno temu, ale trochę nam wypadło z głowy. No ale do rzeczy. Nasz projekt to taki bardzo uproszczony city builder i farming simulator w jednym. Na poprzednich filmach widzieliście pierwsze dwa elementy, czyli sadzenie roślin i stawianie budynków. Dodaliśmy do tego jeszcze, można powiedzieć, elementy R P G, albo raczej element, czyli fabułę. W naszej grze będzie fabuła i to dość mocno rozwinięta, no przynajmniej taką mamy nadzieję. <laughs> Co to oznacza? To oznacza, że oprócz zbierania marchewek dla potrzebującego sąsiada będzie trzeba jeszcze słuchać jego wypocin. Ale mam nadzieję, że historia, którą chcemy Wam opowiedzieć, będzie dla Was wciągająca i nieprzesadzona. Będzie tam na pewno trochę naszego humoru, trochę dramaturgii, ale na pewno nie zasypiemy Was ścianą tekstu, jeżeli o to się martwicie. Jak to w R P G-ach bywa, fabułę będą ciągnęły questy. Na pewno postaramy się zrobić zróżnicowane, żeby nie było tylko sadzenia i zbierania roślinek. Na pewno postaramy się ograniczyć grindowanie jak najbardziej. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o elementy R P G. Na pewno nie będzie żadnego łażenia po mapie, ekspienia czy machania cepem przed ścierwojadem. To pod tym względem można bardziej porównać do visual novel z elementami budowania i farmienia. Jak być może widzieliście na poprzednich filmach, gra oparta jest na systemie dni, albo jak ktoś woli tur. I w tych dniach liczony jest upływ czasu w grze. Tutaj mogę Was uspokoić, bo mimo tego upływu czasu to nikt na pewno Was nie będzie gonił. Tam nie ma żadnych ograniczeń czasowych, więc można sobie farmić, ile dusza zapragnie. Co w takim razie daje ten upływ czasu? Oczywiście oprócz tego, że <laughs> rosną nam wtedy roślinki. E, a na przykład zmieniają się pory roku i jest to nasze takie małe urozmaicenie. W każdej porze roku można sadzić inne rośliny, więc jak chcecie nastakować jeden rodzaj, to raczej trzeba się sprężać. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, zimą nie można nic robić. Zimę trzeba przeżyć po prostu. E, nagromadzone towary będzie trzeba przerobić na zapasy dla mieszkańców całej wioski, które będą zużywane w każdej turze. A co do gromadzenia towarów, to tutaj też ograniczyliśmy stakowanie. E, wszystkie towary, które będą zbierane, będą przechowywane w magazynie, który ma ograniczoną pojemność, więc będzie można go tylko rozbudować, żeby pomieścił trochę więcej, ale nadal nie uda się nastakować nieskończonych ilości. Co jeszcze? Może inne wioski. W grze będzie kilka wiosek, nie tylko nasza. Każda wioska będzie się specjalizowała w produkcji innych towarów, dlatego nie będzie można w jednej wiosce kupić i sprzedać wszystkiego, co mamy. Dzięki tej dostępności towarów ceny będą się różniły między wioskami. W niektórych będzie można kupić to samo za, za dużo niższą cenę niż, niż w innych, więc no, zmusi nas to do odwiedzenia różnych lokacji, żeby wycisnąć z tego handlu jak najwięcej pieniędzy.
Do tego dodaliśmy jeszcze system reputacji w każdej wiosce. To jest prosty system, który określa, czy się z kimś lubimy, czy się nie lubimy. Więc jak można się spodziewać, będzie to miało jakieś benefity. Na pewno będzie wpływało na, na ceny u kupców. No ale wracając jeszcze do specjalizacji wiosek, to jeżeli produkują tylko określone towary, to oznacza, że mają też jakieś zapotrzebowanie na to, czego wytworzyć sami nie mogą. I to da nam dwie możliwości. Po pierwsze, możemy wykorzystać tą sytuację, żeby się wzbogacić i sprzedawać, sprzedawać w tych wioskach produkty, których potrzebują za dosyć, dosyć wysoką cenę. A po drugie, możemy wykorzystać system wojny ekonomicznej, który zamierzamy wprowadzić. Nie będę się nad tym systemem teraz rozwodził, to jest raczej temat na oddzielny filmik, bo to będzie dosyć rozbudowany system, ale będzie taka możliwość, żeby z innymi wioskami walczyć ekonomicznie oczywiście. Co jeszcze? Oprócz zbierania plonów dodaliśmy zwierzęta hodowlane. Będzie dostępnych kilka rodzajów takich zwierząt, które na pewno pomogą w rozwoju wioski. Na pewno będą zdecydowanie wygodniejsze od sadzenia roślinek, no bo nie będzie trzeba za każdym razem sadzić nasionek i zbierać roślinek, a wystarczy tylko poczekać, aż produkty się wyprodukują, że tak powiem. Co więcej, zwierzęta będą się mogły rozmnażać, jeżeli będziemy spełniać odpowiednie warunki, więc to nam da całkiem spory przychód w late game'ie, zwłaszcza że te zwierzęta nie umierają ze starości. No ale to by było trochę O P, dlatego musieliśmy to utrudnić. No i pierwsze co zrobiliśmy, to cena zwierzęcia będzie bardzo wysoka. Na pewno nie uda się kupić zwierzęcia na jakimś początkowym etapie gry. Po drugie, żeby posiadać zwierzęta, to trzeba wybudować odpowiedni budynek, w którym one będą mogły sobie żyć. Dla każdego rodzaju zwierzęcia będzie potrzebny inny budynek, będą pogrupowane. Po trzecie, budynki będą miały ograniczoną liczbę mie- miejsc na te zwierzęta, więc też nie, nie będzie się dało ich stakować w nieskończoność. Aczkolwiek będzie możliwość zbudowania większej ilości tego samego budynku. No i jest możliwość ulepszania budynków, więc w tym wypadku to ulepszenie budynku zwiększy nam pojemność. Będziemy mogli więcej tych zwierząt sobie przechowywać. Po czwarte, zwierzęta będą musiały coś jeść. Żeby wytworzyć paszę dla zwierząt, będzie trzeba wykorzystać zebrane plony, no albo kupić w wiosce, jak ktoś będzie miał wystarczającą liczbę pieniędzy. Więc podsumowując, zdobycie zwierzaka nie będzie proste, a jak wam się uda, to będziecie musieli się upewnić, że stać was na jego utrzymanie, czyli karmienie. No ale jak już się uda, to naprawdę będzie to spory przychód w late game'ie.
Przechodząc dalej, w pewnym momencie gry odblokowana zostanie możliwość zatrudniania pracowników. Będą oni wykonywali za nas niektóre prace, jak na przykład y, automatycznie będą zbierali plony, będą karmili zwierzęta, jeżeli będziemy mieli dostępną paszę w magazynie. Będą mogli na przykład skracać czas potrzebny do wyrośnięcia roślin, tego typu rzeczy. Będą mieli na pewno poziomy. Standardowo im wyższy poziom, tym lepszy bonus. No ale tutaj też, żeby nie było za łatwo, to każdemu pracownikowi będzie trzeba wypłacić wynagrodzenie, bo to nie jest niewolnik. Więc w każdej turze będzie trzeba mu płacić i będzie trzeba zapewnić mu dach nad głową, czyli wybudować mu jakiś dom. Z tego, co planujemy, to w jednym domu będzie mogło mieszkać kilku pracowników, więc to nie będzie też aż tak utrudnione, jak to może brzmieć. Także w tym przypadku tak samo będzie trzeba pilnować, będzie trzeba się pilnować, żeby było nas stać na to, żeby zatrudniać pracowników, raczej nie na początkowy etap gry. Eventy. Żeby jeszcze bardziej urozmaicić rozgrywkę, to wymyśliliśmy system randomowych eventów. No i to polega na tym, że co jakiś czas, co, co kilka tur powiedzmy, w grze pojawi się informacja o jakimś niecodziennym wydarzeniu, coś, co będzie wpływało bezpośrednio na nasz rozwój. Tam coś w stylu pogoda latem dopisała, więc wszystkie zbiory dają plus jeden plonów. Albo że zima trwa dwie tury dłużej w tym roku. Coś w tym stylu. Także mogą to być sytuacje, które nam albo utrudnią, albo ułatwią rozgrywkę. No i będą się, yy, będą się losowały, więc, więc to jest zupełnie randomowo mogą się pojawić. Podsumowując, postaramy się rozbudować, właściwie oprzeć grę na, na ekonomii i fabule, więc, więc ta, ta ekonomia będzie dość rozbudowana. Pamiętajcie, żeby zwracać uwagę na, na ceny w różnych wioskach i dostosować się do tego, jakie są warunki. Jak już będziecie mieli więcej złota, to możecie spokojnie hodować zwierzęta, żeby na late game mieć dobre warunki. No, ale pamiętajcie o tym, że wszystko będzie miało swoją cenę, więc musicie się na to przygotować. No i uważajcie na zimę. Mogę jeszcze dodać kilka takich drobnych szczegółów w zasadzie. Początkowo ten projekt miał być prostą i przyjemną gierką, ale w miarę rozwijania sporo pomysłów nam przyszło i przerodziło się to w taki spory projekt z tymi wszystkimi mechanikami, o których wspomniałem. Ale mimo to postanowiliśmy zachować kilka z tych uproszczonych mechanik, które mieliśmy zaplanowane na początku. Dlatego, tak jak wcześniej mówiłem, nie ma łażenia po mapie, nie ma żadnej walki, ekspienia, to jest bardziej taki kliker. No ale nie ma też na przykład realistycznego zajmowania się tą swoją farmą, to znaczy nie trzeba pielić tego ogródka, nie trzeba podlewać roślin, nie trzeba posiadać żadnych narzędzi, żeby móc z tego korzystać. Musimy tylko posiadać pole, posiadać nasionko, kliknąć i poczekać, aż wyrośnie. No tak w zasadzie to, to jest tyle. To wszystko ode mnie w tym filmiku. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem <laughs> i że spodobają Wam się nasze pomysły. Do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!